No i po raz kolejny witam wszystkich serdecznie, to dalej ja, czyli Emil, witam was na YouTubie, witam was na wszystkich streamach, witamy Jędrka, który będzie grał Protossem, ja będę grał Terranem, czyli gry z widzami. Dużo gier z widzami, na dodatek wszystko ląduje na YouTubie, żeby było jeszcze ciekawiej, będziemy na YouTubie nagrywać te mecze i ktoś potem powie, że chyba jednak ciebie mi coś pogrzało, no ale trudno się mówi.
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
Wrzucimy tyle tych filmików z widzami, ile tylko się da.
Not enough minerals.
Protoss kontra Terran, dlaczego Emil grasz Terranem?
Not enough minerals.
Wracaj do Zerga, wrócę do Zerga, Emilu, dlaczego grasz Zergiem? Wracaj do Tosa. I taka jest prawda, że jesteście wszyscy rasistami w większości przypadków. Nie możecie być jak pandy, black, white and Asian. Tak byłoby najlepiej, no ale nie. Trzeba pohejcić. Dobra, za wcześnie pojechałem z CV-ką. Ja gram Terranem, bo będę chciał grać w końcu randomem. Mój cel nadrzędny w życiu aktualnie, jeżeli chodzi o życie StarCraftowe, to wbicie do diamentu randomem.
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
I będę szczęśliwy z tego powodu.
Not enough minerals.
Tylko Bronze Gold? Nie, różne mogą być. Naprawdę różne mogą być rasy. W ogóle te osoby, które są aktualnie na Twitchu, bo czasami odpalam stream na Twitchu, na taki dual stream. Wy nie siedźcie na tym Twitchu. Twitch to zło, Twitch to jest przekleństwo dla polskich streamerów. Nie daje nam nic dobrego, po prostu tylko robimy wszystkim polskim streamerom robi się smutno, kiedy siedzą na Twitchu. Co ja chciałem tutaj zagrać, to już zapomniałem i już wiem.
Not enough minerals.
15 gaz Fast Expand. Pozdrawiamy pana, jeżeli podsłuchuje, co gram, więc będzie wiedział, na co się przygotować.
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
Nie mów tak, bo cię pozwą do sądu jak tego od Sokołowa, co? Chyba nie. Ja mówię, że Twitch to zło dla polskich streamerów, nie mówię, że to jest zła usługa, tylko dla nas jest niedobre, o tak. Okej, 15 gaz. Poprosić 15 gaz i co dalej? Jak jest 15 gaz? Marinesy! Miałem wyprodukować parę sztuk Marinesów. Jeśli się nie mylę. Nie wiem, czy za późno trochę tego bunkra nie dorzuciłem, no trudno. Okej, dwóch Marinesów, niech tak będzie. I co dalej? Supply Depot przy 17. Niech tak też będzie. Ciekawe, z kim ja gram swoją drogą. A, ze złotem. Szefie. O, mnie to tam wsioryba, naprawdę. Sprawdźmy, co dalej się dzieje.
Upgrade complete.
Troszeczkę mi gra przycięła? Nie, wszystko jest w porządku. Więc supply depot kolejny już jest w drodze. Dwóch Marinesów i reaktor dorzucam. Taki jest mój plan na dzień dzisiejszy.
Additional supply depots required.
No i supply depot się zablokowało. Chyba coś gdzieś mocno zepsułem z tego, co patrzę, ale nie, powinien być już orbital po prostu. W tym wypadku.
Dorzucamy orbitala. No tak, teraz się już zgadza wszystko. No i do tego faktorka. Jest setka gazu, jest setka gazu, więc można.
Insufficient Vespene gas.
Kto mi zabroni? Ale ty wiesz co, zeskautuj, czy mi jakaś niespodzianka tam nie utkwiła gdzieś. Bo będę smutny, jeżeli się okaże, że tak. A, znowu pojechałem tam, gdzie trzeba. Okej, biegniemy na razie skautować i numer jest taki, że tutaj oczywiście będziemy produkować cały czas marinesy.
Our SCVs are under attack.
Co tu jest? Okej, to jest bardzo ważne, bo... A, shit! I nie wiem. I nie wiem teraz,
Add-on complete.
co mnie może czekać, więc wolałbym nie ryzykować i dorzucam coś takiego jak to. O. Bo mogę. Wolę nie ryzykować. Prosta sprawa. Bez ryzyka jest spokojniejsza zabawa. No i miny. No i supply depot.
Additional supply depots required.
Dajmy od razu dwa.
Base is under attack.
Okej, ktoś powie, że ten bunkier jest mi niepotrzebny, że powinien być tak bezpieczny. No numer jest tego rodzaju, że wolałbym, jak już powiedziałem, nie ryzykować. Straszna lipa z tymi supply depot, że się przyblokowałem w takim momencie. Straszna, bo w ogóle build cały się zepsuje. Całkowicie, no trudno się mówi. Czekamy, chociaż to nie no, będzie źle. Będzie niedobrze. Lagi, lagi, lagi. Nie, nie ma lagów. To gdzie są lagi?
Insufficient Vespene gas.
Nie ma czegoś takiego jak lagi. Przyjrzyjmy się, czy są lagi, czy nie.
Insufficient Vespene gas.
Nie ma lagów, ściemniacie.
Insufficient Vespene gas. Insufficient Vespene gas.
Okej, tu już nie najgorzej to wszystko wygląda.
Upgrade.
Schowajmy jedną minę na dole. Ale się tego wszystko tam...
Not enough energy.
Aj, tak, dobra, jedna mina jest, ale tutaj ciągła produkcja miała być tych. Dobra, więc numer jest też tego rodzaju, że należałoby na mój gust postawić to, startować tym i wsio. Chyba będę na razie w miarę bezpieczny.
Ready for
No to by wyglądało. Tego się już można pozbyć. Okej.
Well, hello.
Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Talk to me.
No i teraz co? Dorzucamy kolejne raksy. Dorzucamy tech lab, żeby wrzucić tam... Zaraz zobaczycie co. Dorzucamy to. Mina, dobra rzecz i z jakiegoś powodu chciałbym ją dać tam. Ten mój dropik leci na razie.
Add-on complete. Not enough energy.
No, dobrze przenieść część jednostek. Na mój gust.
No i jakiś combat shield, +1 do ataku, też mile widziane. Zobaczymy, czy to coś pomoże.
Heading out. Understood. Where's the emergency? Picking up or dropping off?
Bym powiedział, że pomogło.
Ready for pickup?
Bym powiedział, że bardzo nawet pomogło.
ETA, 1 minute.
Okej.
Add-on complete.
Mogę spokojnie dorzucać jeszcze jednego.
Your forces are under attack.
No cóż, za chwilę stracę wszystko, trudno się mówi. To ma jakieś upgrade'y jeszcze nie ma. To mi się bardzo podoba. Dorzućmy coś takiego jak wieżyczkę. Ktoś się zapyta po co. Bo mogę.
Add-on complete. Additional supply depots required.
No i oczywiście. Mistrzostwo świata bym zostawił. Zamienił miejscami, ale nie zacząłem nic ciekawego produkować.
Additional supply depot. Not enough energy.
No i więcej supply depot.
Add-on complete.
Zobaczmy tutaj na razie całą armię.
Where's the emergency?
Spróbujemy go poharasować z drugiej strony. Ten ma wisieć gdzieś tutaj i pilnować, czy coś się złego dzieje. Dorzuciłbym sobie jeszcze jeden bunkier, bo nie czuję się zbyt pewnie.
Additional supply depots required.
Supply depots required. Uff.
Additional supply depots required.
Wiem, wiem, słyszę, szefie, naprawdę. Gdzie jest ten jeszcze jeden? Jest. Nie, źle zrobiłem, ok. To jest piątka, to jest czwórka. Tak wiem, że nie mam Stimpaka, ale mnie to dużo interesuje.
Ready for dust off.
Oprócz tego, że zapewne mam za słabą armię aktualnie.
Ready for dust off.
No to spróbujemy go poharasować z dwóch stron. Teraz.
Ready for pickup? Waiting on you.
Research complete.
Co tu robi SCV-ka? Ty na razie wyładuj się. Ty, dawaj tego.
Upgrade complete.
Dobra, na mój gust na razie jest dobrze.
Additional supply depots required.
Więcej supply depot.
Not enough minerals. Additional supply depots required.
To spróbujemy go zharasować z dwóch stron. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Not enough energy.
Acknowledged.
Jest o tyle fajnie, że gram na widza i jestem jakiś spokojniejszy.
Where's the emergency?
Zobaczmy, armia czeka tam.
Upgrade complete.
Więc on już powinien wiedzieć, co się będzie działo.
Picking up or dropping off.
Gdzie ja chcę wylądować? Gdzieś tutaj niedaleko.
5, 5 by 5.
Research complete.
Okej.
Ready for dust off.
Tutaj dropik raczej nie zadziała. Na razie zbyt dobrze chłopak pilnuje. Chociaż czy ja wiem.
Life flight's here.
Będzie zaraz akcja.
Now what? Where's the emergency?
Okej.
Life flight's here.
Gdzie jest ten medivac? Kurde, straciłem medivaka.
Waiting on you.
Ajajajajajaj. Niedobrze.
Additional supply depots required.
No niedobrze, nie wychodzi mi tak, jakbym chciał. Co by się przydało?
Additional supply depots required.
Na pewno przydałoby się coś takiego w tym momencie, jak tutaj jest.
Additional supply depots required.
To. Okej, uleczmy tych.
Picking up or dropping off.
Szkoda tylko jednego medivaka, co go straciłem.
What's going on? Ready for dust off.
W sumie bardzo nawet szkoda. Ciekawe, czy ma kolejną bazę. Na pewno nie tu. Tutaj też nie ma.
Upgrade complete.
Okej. Wolałbym nie dostać żadnego dropa z żadnej tutaj dziwnej strony. No i nadwyżki, nadwyżki, nadwyżki.
Oh, it's on.
A tutaj +1 do ataku dla jednostek latających, a do tego wszystkiego czemu żadna moja armia nigdzie nie czeka?
Upgrade complete.
Ready for dust off.
Okej. Okay. Chodzi bardziej o to, żeby on mi nigdzie żadnego dziwnego dropa nie zrobił. 22, okej, no niech jakoś tu idzie. Zabierzmy stąd parę sztuk. Co? 15, 16, tego dajmy. Ach, gaz nie był wydobywany pełną parą. Shit.
Not enough energy.
Niedobrze, ale jakoś sobie radzę. Więcej raksów? No myślę, że tak. Przynajmniej z dwa można by dorzucić jeszcze. Upgrade'y.
Additional supply mineral field depleted.
Dobra. Na mój gust można spróbować tutaj już wyjść, go trochę postraszyć. Czy no znowu będziemy robili jakiegoś dropa? Ja w sumie nie umiem grać dropami. Jeszcze się nie nauczyłem tego. Ty lecisz tam.
Additional supply depots required.
Ty jesteś jedynką. Idziesz tam. Supply depot, jak zwykle.
Jak zwykle, kurde, supply depot. Jak upgrade'y? Niektóre się pokończyły. Okej. Więc robimy to teraz tak.
Ready for pickup?
Tu drop, tu drop i
Well,
Research complete.
środkiem. Co wy na to?
heading out. Acknowledged.
Additional supply depots required.
You got it. Sure thing. Ready to plunder.
Our SCVs are under attack.
To było głupie.
Somebody get me out of this mess.
We could use some help here.
Upgrade complete. Mineral field depleted.
Okej. Ważna rzecz. Udało się coś zrobić? Oczywiście, że tak.
Sure thing. Been waiting on
Upgrade complete.
Straty jakieś moje? No raczej nieduże. Więcej wikingów. Upgrade'em dorzućmy coś. Okej. O, proszę bardzo. Co my tu mamy?
Mineral field depleted.
Planetary Fortress i będę w miarę szczęśliwy. Okej, na razie jest nie najgorzej.
Waiting on.
Inna sprawa, czy on już switchuje? Oczywiście, że tak.
Ready to plunder.
Ale jeszcze jedna rzecz.
Where's the emergency?
Przydałoby się naprawić wszystko. Kolejny drop byłby mile widziany.
Ready for pickup?
Add-on complete.
Nawet dwa dropy byłyby mile widziane.
Upgrade complete.
By the numbers, boys.
Żeby to trochę rozciągnąć.
Ready to plunder.
Well, hallelujah.
Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ktoś powie, Emil, masz nadwyżki. Wiem! Nie dało się mnie zauważyć, że mam nadwyżki. Niestety nie umiem na Tosa grać.
Mineral field depleted.
Gra na Tosa jest dla mnie najcięższą tragedią, jaka w życiu mogła mnie spotkać kiedykolwiek.
Now what? Life flight's here. Ready for pickup?
Upgrade complete. Mineral field depleted.
Talk to me.
Ready to plunder.
To.
Somebody get me out of this mess.
To nie był dobry pomysł z jego strony.
Now what?
Mineral field depleted.
We could use some help here.
Ready for pickup?
SCV ready. It's about to get heavy. Armed and ready.
Somebody get me out of this mess. Ready for dust off.
Mineral field depleted.
Go, go, go!
Upgrade'y.
What's going on?
Z czasem będzie.
Who wants some?
Leczyć mi to, leczyć. Próbuję zatrzymać mu upgrade'y tak długo, jak się tylko da.
This better be good. That's fine.
Upgrade complete.
Gangway, coming through. Go, go, go!
To się dzieje, jeżeli robicie move'a i nie pilnujecie armii. Takie brzydkie rzeczy się dzieją. Wygrałem z Protosem, wygrałem ze Protosem.
Orders?
Tralalala.
Can't hold them alone.
Jej. Wow, to na razie wracaj. Owszem, jakie rzeczy? No najfajniejsza rzecz jest taka, że udało, że wiem, że co dobrze robiłem, zacząłem harasować.
Who wants some?
Dobra, rozwalić to. Really, mother się
Add-on complete.
Can't hold them alone.
Czemu ja tego nie mam pod szóstką? Pod szóstką, tak.
Armed and ready.
To powinno być pod szóstką.
Let's have a blast.
Ready for dust off.
Dobra, chyba udało się wygrać. Więc tak to mniej więcej wygląda. Ważna rzecz to oczywiście upgrade'y tutaj. Czyli to, że udało mi się zablokować jego upgrade na drugi czas, GGG, czyli nie róbcie tego w domu. W takim razie dziękuję serdecznie za uwagę na YouTube. Fajne to było, fajny kolejny widz za nami. 2-0 dla Emila. To było niby wysokie złoto, czyli mniej więcej średnie złoto, wysokie złoto to jest to, co ja czasami tutaj jestem w stanie osiągnąć Terranem, więc yeah! To jest to, za mało raksów, ja wiem, o wiele, o wiele za mało raksów i olbrzymie nadwyżki z mojej strony, niestety tak to bywa. No cóż, stream na Twitch TV za chwilę zostanie wyłączony z tego względu, że internet mi nie wyrabia, wysłaliśmy na dwie strony, więc Twitch TV wyłączamy, bo nie wyrabia mi po prostu internet i tyle. Papa Twitch TV, zapraszam na Motion Crits.